Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak, teraz odcinek. E, ostatnio było w większości shorts na kanale, natomiast mamy trochę więcej materiału, więc pojawi się odcinek. No i tak jak zapowiadał Ironhide, oprócz tego, że mieliśmy taką zapowiedź mini kampanii, która ma się pojawić jeszcze w marcu do Kingdom Rush Alliance, to dostaliśmy kolejne informacje, taki w sumie trailer, trwający tam ponad dwadzieścia sekund, gdzie oczywiście zostały zaprezentowane nowe rzeczy, które kampanii. Klasycznie nowy bohater, nowa wieżyczka, e, część nowych przeciwników i tak dalej, i tak dalej. A także poznaliśmy nazwę tej mini kampanii, z racji, że jest ona związana z pająkami, nosi nazwę arachnophobia. Arachnophobia, jakby ktoś nie wiedział, jest to oczywiście lęk przed pająkami. Także tutaj ciekawe nawiązanie ze strony twórców. No i na początku tego trailera jest prezentowana postać, która niesamowicie mnie zaintrygowała i nie wiem, czy ja to dobrze interpretuję, ale wychodzi na to, że to jest ta pajęcza królowa. Bo właśnie mieliśmy ten odcinek na kanale Ironhide ostatnio, że będzie trzecia pajęcza królowa i mieliśmy wspomnienia poprzednich Sarelgaz z Kingdom Rush jeden, a także Mactan z Kingdom Rush Origins. A tu mamy taką oto postać, która wydaje się być nie w stu procentach pająkiem, a jakimś humanoidem połączonym z pająkiem. A pamiętamy, co się stało, gdy łza Elin została spaczona w Kingdom Rush Origins i pamiętamy, co miało miejsce e, oczywiście z rasą jakby elfów i pająków, tak? Powstała rasa Driderów i generalnie pająki były w silnym takim sojuszu z elfami zmierzchu zarządów Malishi. E, mieliśmy chociażby czarodziei, arachnomantów, którzy przywoła-, przywoływali pająki. No i sama pajęcza bogini, która powstała po spaczeniu łzy Elin, e, no to była też połączeniem elfa z pająkiem. No i tutaj mamy taką postać, bardzo klimatyczną, bardzo ciekawą. Nie wiem, jakie umiejętności będzie posiadać, ale no całkiem fajnie się tu prezentuje. Mamy też wątek tutaj kryształu, co troszeczkę też takie skojarzenia ze łzą Elin, e, przywołuje. I naprawdę ta postać, e, wygląda ciekawie. Kolejną rzeczą, tak jak już mówiłem, jest też nowa wieżyczka. I wygląda ona naprawdę ciekawie. Mamy tutaj takiego kryształowego stwora. Nowa wieżyczka nosi nazwę Surge Colossus, czyli taki kolos po prostu, który jakieś tworzy kryształy, tak? Których pewnie będzie zamykał, e, wrogów, będą oni tam uwięzieni, będą otrzymywali w ten sposób obrażenia. I jakie oczywiście są pierwsze skojarzenia? Znowu Kingdom Rush Origins. I oczywiście postać bohater Durax, który też był takim ala kryształowym stworem, e, tylko oczywiście on był błękitny, tu mamy kolor żółty.
E, natomiast może te wieżyczki są w jakiś sposób z Duraxem powiązane, albo jest to takie puszczenie oczka do fanów kolejne Originsa. Swoją drogą mojej ulubionej części, o czym już wspominałem wielokrotnie na swoich materiałach, także tutaj też dość ciekawie się to prezentuje. Na pewno wieżyczka wygląda oryginalnie, różni się znacząco od wieżyczek, które już mamy w grze, także o to właśnie chodzi. No i mamy też oczywiście nowego bohatera, a właściwie bohaterkę. No i to, co tutaj zaproponowało Ironhide, no to naprawdę super. Otrzymaliśmy bohaterkę Sp- Spider, <laughs> ojejku, pewnie to źle przeczytałem, ale z tego Spider. E, generalnie tutaj mamy jakby troszkę ukrytą część słowa Spider, to wiadomo. I bohaterka jest jeźdźcem pająka. Dosiada wielkiego pająka. Takiej bohaterki jeszcze nie mieliśmy nigdy. Także naprawdę bardzo fajny, oryginalny pomysł. E, moje pierwsze skojarzenia no to oczywiście tutaj Bitwa o Śródziemie dwa, gdzie mieliśmy Gorkila, króla goblinów z Wrzosowisk Etten, który właśnie jeździł na Skorpionie akurat, ale też mieliśmy pajęczych jeźdźców we frakcji goblinów. Natomiast tutaj w Kingdomie mamy taką zagrywkę. Nawet jak mieliśmy przeciwników pająków, to nigdy nie mieliśmy postaci, które pająków, pająki ujeżdżały. Mieliśmy Mounted Avengerów w Kingdom Rush Origins z mini kampanii z Binimanem, ale oni jeździli na tych wielkich żukach, nie? Tutaj natomiast mamy pająka. Sama bohaterka prawdopodobnie po pierwsze jest elfką z zmierzchu, na co wskazuje kolor włosów, kolor skóry. Natomiast te takie ręce, jak wyglądające jak szpony, są zastanawiające. I druga rzecz, iż prawdopodobnie bohaterka ta jest magiem. Ma też kostur, dzierży też kostur w ręku. I też na Discordzie pisaliście moim, że może to jest Ainlin, siostra Malishi, no ale że teraz by działała po tej stronie barykady. Właśnie, właściwie jak tutaj by wyglądał podział na strony, że już nie mamy tego konfliktu między elfami a elfami zmierzchu na razie, ale jednak mamy jakąś inną jeszcze królową pająków, która ma jeszcze jakieś inne własne interesy. No właśnie, to by było ciekawe. Ciekawe, jak tutaj będzie lorowo to wszystko rozwiązane. Jestem bardzo ciekaw, jakie będą newslettery. Czy będzie wywiad z tą bohaterką, czy może z kimś jeszcze, ale podejrzewam, że z nią będzie. Rozmawiał właśnie Shippy i zobaczymy, jakie informacje otrzymamy, jakich informacji się dowiemy, ale naprawdę no, ta kampania prezentuje się całkiem fajnie.
No już przechodząc powoli do podsumowania, oczywiście, tak jak już chyba też wspominałem na początku zresztą i jest to logiczne, otrzymamy kilku do kilkunastu nowych przeciwników. Mam nadzieję, że będą to nowe pająki, że nie będą to odgrzewane kotlety, że będzie to jakiś z przeciwników z Kingdoma jedynki bądź z Originsa czy z Frontiersa ze zmienionym lekko skinem i tyle. Liczę na większą kreatywność, że tutaj te gatunki tych pająków będą fajnie zrobione, e, będą się ładnie prezentować. No i oczywiście jestem bardzo ciekaw tego bossa, bo tutaj też mamy takiego przeciwnika, widzicie, jakiś wielki pająk na sieci opuścił się, e, i jakby pajęczyną z-, zablokował te miejsce na wieżyczkę. To może być przeciwnik, a może być coś więcej. Tutaj też mamy zaprezentowaną tą nową wieżyczkę, no i generalnie mamy taki powrót legendarnej rasy, jeśli chodzi o świat Kingdoma, jeśli chodzi o gry z serii Kingdom Rush, bo pająki przewijały się w praktycznie każdej części. No w Vengeance teoretycznie ich nie było, aczkolwiek Ironhide ostatnio widziałem dodawało posta i mieliśmy, że jako pająki są uznawane te takie pająki robotyczne, które produkowały krasnoludy w swoich fabrykach, w swoim królestwie. No i faktycznie tak na upartego możemy, e, to w taki sposób zaliczyć. Natomiast no, w pozostałych częściach mamy pająki jako pająki, e, już normalnie, tak? Bez żadnych wydziwień. Także naprawdę ta mini kampania prezentuje się fajnie i jestem ciekaw, co będzie w newsletterze. Piszcie w komentarzach swoją opinię, czego oczekujecie, e, co wam się najbardziej spodobało z tych rzeczy, o których na razie wiemy i jakie są jeszcze wasze dalsze przewidywania do tego, co możemy otrzymać. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!